Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Hubert Mściwujewski, Bomba, siemanko.
Siemanko.
Jak tam u ciebie po ostatniej walce? Życie się zmieniło? Fanki, nie wiem, f- fani. Jak to wyglądało?
Nie, no wiadomo, trochę zasięgi się zwiększyły i tak dalej, ale bez przesady. No ja na siłę też się nie pcham, e, czekam, aż to pójdzie naturalnie, nie? No co tutaj można powiedzieć, wiesz, po pierwszym po, pojedynku. No zaistniałem i tyle, nie? Myślę, że teraz po walce z Alanem e, trochę będzie większy taki boom, e, zasięgi na pewno będą większe. Raz, że uważam, no, że będzie to ciekawy pojedynek. E, No dwa, Alan też już istnieje dosyć długo w świecie freak fightów, więc e, ma swoją jakąś tam rzeszę fanów, jak i przeciwników, więc myślę, że zasięgi będą dosyć spore.
No i konflikt macie, nie?
No i tym bardziej, że mamy konflikt, jest tu konflikt z Pawłem, jest tu konflikt ze mną. E, naturalny, przynajmniej nie będzie nic udawane, jakiegoś sztucznego nakręcania. Chociaż mówię, po tym jego teraz podejściu na tym First, First Meetie, no nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć, nie?
To znaczy?
No był strasznie odpalony na mnie, e, no byłeś przy niejednym wywiadzie pewnie, no z tobą nawet e, miałem, no face to face.
Face to face wam robiłem przecież, nie? Podkręcałem ciągle to.
Widziałeś, jak mnie atakował, jak się wypowiadał, a widziałeś dzisiejszy, e, no nazwijmy to ten, e, tą konfę taką, tak? No to co, co sądzisz? No nie ma tam jakiejś dwubiegunówki, jakiejś zmiany, tam coś się nie wydarzyło?
Ja powiem ci tak, ja myślę, że to wszystko było przez Sequento. Oni, wiesz, stary, oni byli jak bracia, naprawdę. Mieszkali razem, imprezowali, tańczyli, ten i...
Nie, no ale jedno z drugim nie ma według mnie nic wspólnego.
Ale...
Jeżeli coś mówimy, no to co by innego nie było w tle, no to chyba się pod tym podpisujemy. No słyszałeś jego wypowiedzi i lekceważący stosunek wobec mnie, mojego brata, naszych umiejętności i tego jakby nasz szybko, za przeproszeniem. A dzisiaj było całkowicie co innego. No przecież nas nie lekceważy i tak dalej. Gdzie w jednym zdaniu mówi, że e, jestem przeszkodą tylko, a w drugim wypiera się mówiąc, że on mnie nie lekceważy, szanuje jako zawodnika i w ogóle. No to albo nie wiemy, e, jak...
Może przeanalizował, nie? <laughs> Nie wiem.
<laughs> A ja nie wiem, no czy tam chomik się zaciął w kołowrotku, nie wiem, trzeba naoliwić, czy nie zna znaczenia słów, których używa. Ciężko mi powiedzieć, a może jakaś schizofrenia. Naprawdę nie wiem, tam jest e, zmiana nastroju, jak i formy naprawdę losowa, nie?
Mhm.
Losowa i to jest e, jego słaby punkt na pewno.
Ja myślę, że wy po prostu teraz na kolejnym już, nie wiem, tam panelu czy coś już nie może być też Sequento, bo wałkowanie tej afery serduszkowej to już to zostawmy, to już było.
No wiadomo, znowu, znowu się dzieje co ostatnim razem.
A jak ty w ogóle wydasz wyrok? Bo ja jestem team Sequento, powiedziałem to Alanowi.
E, Ja oczywiście też jestem za Sequento, no bo jest proste, za przeproszeniem, jak nie powiem co. Pewnych rzeczy się nie robi, e, nie lajkuje się kolegi, tym bardziej takiego bliskiego, w ogóle żadnego, tak, e, dziewczyny, no bo wiemy, po co to jest, no te portale typu Instagram, Facebook niczym się dla mnie nie różni e, od jakiegoś Tindera w cudzysłowie, tak, no bo tak naprawdę tak samo można tam podrywać, zaczepiać kobiety i nie musi się to nazywać Tinder. Wiadomo, po co się lajkuje i zaczepia kobiety jakimiś lajkami, i, a tym bardziej coś pisze, no przecież wiadomo, każdy z nas wie i udawanie barana teraz, że tylko się lajkowało, bo nie wiem, miała ładne buty czy coś, no to jest...
Ej, ale... Tylko wiesz, wiesz co mnie najbardziej dziwi, że on go, że oni, <laughs> oni sobie to wyjaśnili w cztery oczy, a potem to i tak poszło do neta, no nie?
No bo wiesz,
Ja bym z ziomkiem sobie, wiesz, ja bym tam tego na pewno już nie pchał dalej.
no to już jest e, jakieś tam e, głębsze emocje w to wchodzą, wiesz, jak to jest. To między nimi była jakaś tam głęboka relacja przyjacielska, no i wiesz, jak to jest, jak e, jesteś z kobietą i tak dalej.
No tak.
No tutaj był pewnie w jakiejś rozterce, chciał może to, wiesz, załatwić i wyjaśnić i pójść dalej, no ale może się nie udało, no skończyło się na podaniu ręki, no ale gówno się wylało i już śmierdzi dalej, no.
Ty, w ogóle teraz wiem, jak się czują kanały komentarek, sobie usiądą i tak sobie rozkminiają, no nie? <laughs> No w ten sposób. Eee, bomba, ale dobra. Macie walkę z Alanem, Formuła K jeden, małe rękawice, tak?
Nie, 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 M M A, małe rękawice.
M M A?
M M A.
O, no to ciekawe może być, no.
Tam dużo jest ciekawych rzeczy, bo ogólnie, mówię, tam była propozycja z ich strony, jego menadżera w ogóle M M A dziewięćdziesiąt kilo albo K jeden do dziewięćdziesięciu czterech.
A ty ile ważysz?
Teraz około dziewięćdziesiąt kilo, nie? Plus minus, nie? No, dla mnie mógłbym pięćdziesiąt ważyć, to nie robi różnicy, nie? Najwyżej bym...
To prawie tyle co lizak.
No, no, jakieś obciążniki bym dał do butów tylko i tyle, nie? Ale mówię, formuła miała być, jego wymagania były takie, żebym ważył dziewięćdziesiąt kilo w M M A na przykład, nie? Gdzie osoba, która mnie tak lekceważyła i nie poważała, żąda ode mnie, żebym miał mniej niż jego kolega Sequento, z którym miałem limit dziewięćdziesiąt dwa kilo i gdzie Sequento jest, no nie ukrywamy, mniej doświadczonym zawodnikiem, yy, i tak dalej, i tak dalej, jeszcze gabarytowo mniejszym. A chłop, który mnie lekceważy, mówi, ma zapionkę i w ogóle, nagle po walce, widząc, nie wiem, moją walkę, nie wiem, czym się sugerując, wyjeżdża, że jego warunkiem jest dziewięćdziesiąt kilo w M M A. No to przepraszam bardzo, nie? No może pięćdziesiąt niech najlepiej waży w rzeczywistości, jeżeli...
Jak to jeszcze ważysz i tak dziewięć dych.
No tak, zgadza się, tylko, tylko rozumiesz, idę w tym kierunku, z takim lekceważy mnie, ale kurde, z Sequento mniej poważany zawodnik, tak?
Tylko tak już chciałeś pójść, tak? Tak.
Powiedzmy, z mniejszym doświadczeniem, wyszedł i nie było problemów, a on żąda mnie, żebym jeszcze miał mniej niż Sequento?
Mhm.
Taki zawodnik mający mnie za nikogo? Znaczy ja powinienem w, z jego perspektywy i z tego, jak się wypowiada, ważyć dużo, dużo więcej, móc nawet ważyć ze sto kilo, no bo przecież jestem nikim.
No tak? A nie, pan nikt, najlepiej jeszcze, żeby głowa na patyku została. Dobra, to wtedy będę się z nim bił i przesunę jak pionka. No przepraszam bardzo, no taki kozak to jest każdy pierwszy szur, mówię, spod sklepu, no.
To jest najpiękniejsze, słuchajcie, że ja z nimi wszystkimi rozmawiam, każdego wysłucham, każdego lubię, a oni wszyscy siebie nienawidzą, no nie? <laughs>
Znaczy nie, ja mówię, ja jakoś sztucznie nie staram się wzbudzać konfliktów i tak dalej, to wszystko poszło naturalnie, eee, tylko że mówię, trzymajmy się tego, co mówiliśmy i jakie mieliśmy podejście.
Tak, tak, tutaj tak.
Dla mnie Alan się zmienił, jego podejście jakieś się zrobiło inne, już nie ma w nim tyle, nie wiem, agresji i ataku w moim kierunku, co nie ukrywam, nie podoba mi się, bo wolałem, jak mnie tak atakował, bo byłem bardziej nakręcony w jego stronę, a jak, a jak widzę znowu takie jakieś, nie wiem, bez, bezpłciowe te jego e, wypowiedzi i tak dalej.
Mhm. No to jasne, jasne.
Mówię, w jednym zdaniu mówi przesunę go jak pionka, w drugim nie, nie, nie lekceważę go, traktuję go i szanuję jako zawodnika. No to ja nie wiem, co tam się dzieje, nie? Nie wiem, z samymi schizofrenikami chyba walczę.
Wiesz, jak to będzie? Zaraz z nim pogadają i kolejne wasze spotkanie będzie mocne.
No daj Boże, daj Boże, no bo mówię, ja nie lubię sztucznego nakręcania, niech mnie weźmie, zaatakuje. Liczyłem może na jakąś e, spinę, szarpaczkę chociażby na face to face.
No ty wariacie.
No ale nie, no bo mówię, no tutaj już jest przynajmniej był realny konflikt, no ale jak ja widzę, no Alana takiego jakiegoś, no nie wiem, nie wiem, smutnego, nie wiem co mu jest, no naprawdę nie podoba mi się to, niech, niech będzie taki jak był, nakręca się, obraża, e, pewny siebie, wolę takiego Alana, takiego zawodnika, przeciwnika, niż takiego ni w lewo, ni w prawo.
<laughs> No tak. No jasne, takiego. Tak. I ja liczę też, że Alan wróci, bo też na przykład, no wiadomo, no, że ty nie możesz, nie wiem, go tylko wyzywać, no bo zrobisz sobie idiotę, no nie?
No tak, no zgadza się, no poza tym ja mówię, ja nie lubię lać wody tak i bez sensu wyzywać, tak, tylko wyjaśniać e, na przykład to, co ktoś powiedział, e, czy ma rację, czy nie ma racji, obojętnie, ale trzymać się faktów, tak, a takie jakieś tępe wyzwiska, tykaty, czy coś tam, no to, że nie jesteśmy pod sklepem gdzieś tam i nie pijemy wina i nie będziemy się wyzywać o dwa złote, nie, no to jest słabe po prostu, nie?
No.
Tym bardziej, że no mówię, to, to były jakieś sytuacje i realne konflikty, sprzeczki o coś tam, jakiś, mówię, ktoś kogoś obraził, e, tutaj on zaczął mnie obrażać za to, że coś tam tylko przekazałem, więc no sorry, no ktoś miał coś ci do powiedzenia, nie mógł osobiście, no to poprosił mnie, no.
Mhm.
A że ty teraz wylałeś swoją agresję w moim kierunku, no to i masz konflikt ze mną, no i jest tu coś tam naturalnego i możemy to wyjaśniać, nie? A wyzywać się, żeby wyzywać, no to no nie, moim, nie w moim stylu.
Tak. No. Słuchaj, już mamy swoje lata też, nie? Ile masz lat?
No, no nie wiem, dalej kurde chyba osiemnaście.
O, razy dwa? <laughs>
Nie no. O, dobra.
No czekaj, Paweł miał ile? trzydzieści dwa ma, tak chyba?
O Jezus, ale ty odmładzasz nas.
Nie? Starszy?
No, starszy, a to ile mi byś dał w takim razie?
No wy chyba tak podobnie, co wiekowo, czy nie?
No nie wiem, no a ile byś dał?
No nie wiem, no stary, teraz to się boję, że zaraz w symbol wyrwę i się skończy, nie?
Nie no wiesz, że ja bez powodu to tam nie, nie, ten, nie szaleję.
No ile? trzydzieści cztery.
Dzięki mordo, no. Dzięki.
Te więcej?
No więcej, więcej.
Przecież ja wiem, ile powiedzieć, no.
No dobra, trzydzieści osiem, no żadna tajemnica zresztą, nie? Dobrze zakonserwowany.
<laughs> Jasne. Bomba, dziękuję ci bardzo za rozmowę i liczę, że Alan przy kolejnym spotkaniu będzie bardziej odpalony.
No ja też na to liczę. Miejmy taką nadzieję.
Trzymaj się. Na razie.
Wszystkiego dobrego.